Testujemy bucha pierwszego w historii innego niż zazwyczaj. Mamy tutaj nasze zakreślacze. Piękne, nie kłamie, zakreślacze tutaj są zajebiste. Ktoś by na to wpadł? No, cwaniaki? Siemano, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Whistler. Zapraszam do oglądania tego odcinka. Sponsorem tego odcinka jest firma FastTech, linki macie do nich w opisie oraz do zakupienia produktu, który dzisiaj zrecenzuję dla was, a jest to Smok Novo dwa <laughs> Kit, czyli ten bez guziczka, którym możecie sobie tutaj się zaciągać fajnie. I tutaj nie trzeba nic klikać absolutnie. I to będzie fajne, bo poda Norda już wam nagrałem. Wszystko widzieliście? Uhu, no fajnie. Fajnie wygląda, wszystko pudełeczko, wiecie, normalnie, ale myślę, że pokażemy sobie to z bliska, co? Tak będzie lepiej. Słuchajcie, tak prezentuje się pudełeczko z przodu, od boków macie ładny tył. Z certyfikatem możecie sobie wszystko sprawdzić na stronie, normalnie. Raczej bez szału, panowie, i raczej bez szału. Otwieracie sobie i w środku macie oczywiście jakieś tu porady bezpieczeństwa od smoka, czyli do, do palenia. Kolejna karteczka od smoka do papiera. Właśnie mówiłem, że dużo tej makulatury od smoka. Macie cukier i oczywiście naszą pożądaną zawartość. Jezu, jak to ślicznie wygląda. Zobaczcie sami. Tak się prezentuje nasz podzik. Bardzo ładnie wygląda. Wygląda rewelacyjnie. Bardzo fajny taki czarno-biały. Taka, taka rozlana czarno-biała grafika. Nie wiem, ja tutaj widzę nawet domieszkę jakiegoś fioletu, ale wygląda to ślicznie. A o, patrzcie, nasze ulubione zajęcie. Ale połysk teraz. O, tak. Zajebiście. I z drugiej strony też. A, pa, kurde. No, teraz to wygląda naprawdę genialnie. Oczywiście sposób ładowania też macie taki sam, jak to zazwyczaj. U S B typu C bodajże. Fajne, malutkie trzymacie w łapce, tak wow. I śliskie jest, śliskie jest. O kurwa. Kurde, Janusz, co ty tu odwyczyniasz? Tak wygląda wnętrze naszego poda. Oczywiście konektor. I jakaś dziurka śmieszna. Novo dwa. Smoczek. Zajebiście. Oczywiście w środku mamy również takie dwa pody i kabel do ładowania. Smok, smok, smok. To jest meszowa jeden oma oporność. Jezus Maria, nic nie widać. jeden oma oporność. A to jest bodajże na dual coil. W sensie są tam chyba dwie grzałeczki, tego co pamiętam. D C jeden cztery M T L. Oddaje smak dużo lepiej, jak czytałem. To jest du- dużo lepsze po prostu, tak? Dużo, dużo lepiej smak oddaje niż ta grzałka meszowa. Ale macie dwie tutaj w zestawie, więc fajnie. Tak nie, nieoficjalnie, ogólnie tutaj w tej butelce mam e, Dinner Lady gumę balonową, tylko że jest odlana po prostu. E, więc w tym momencie raczej sobie tutaj zalejemy. To się zajebiście zalewa. O, tak.
A, spierdzielę. Super zalane. Piękne bąbelki w środku wszystkie. Wylecą. I będziemy mogli podłączyć to do naszego poda. Ok, w ramach czekania złączam poda i wracamy sobie na miejsce. Ej, słuchajcie, jak to bardzo ciasno wchodzi. O cholera. I zwróćcie uwagę, macie tutaj na środku taką małą kropeczkę, postaram się wam to pokazać, że jak złączacie górę z dołem, to się zapala takie światełko w środku, tylko nie wiem, czy to będzie widać przy tym świetle. Myślę, że może być problem, ale patrzcie. Tutaj jest taka dziureczka i normalnie jak włączacie, to zapala się takie fioletowe światełko. Dobra, wracam już do siebie, a widzimy się już za chwilę, jak grzałka się nasączy. Stoję sobie tutaj, mam zamknięte okno i drzwi, żeby nie było żadnych hałasów. Jest tu w cholerę gorąco, słuchajcie, normalnie jakby mnie w puszce zamknęli, podgrzewali palnikiem z jednej strony. Dobra, jeszcze chwilę czekamy. Nie chcę, żeby tutaj grzałeczka się spaliła, bo jest taka tyci tyci, że no, bałbym się, że coś się jeszcze zaszkodzi, ale nie bój żaby. Czekamy. No może w czasie czekania jeszcze powiemy sobie parę słów o tym podzie, więc zacznijmy od tego, że ma on obsługuje on dwadzieścia pięć watów mocy i ma osiemset miliamperogodzin, czyli o ile tam, pięćset, trzysta pięćdziesiąt miliamperogodzin więcej od poprzednika Novo jedynki, która miała czterysta pięćdziesiąt miliamperogodzin, więc bateria potrzyma wam na pewno dużo dłużej i weźcie pod uwagę to, że tutaj grzałka jest mała, a jak jest mała grzałka, mało mocy potrzebuje, żeby tutaj działać sobie, więc bateria wam powinna wytrzymać na dłużej i sobie osobiście też potestuję poza dzisiejszym dniem i zobaczymy, może gdzieś tam w moich mediach społecznościowych, do których też was zapraszam, możecie sobie luknąć. Ale myślę, że będzie fajnie z takim wytrzymywaniem, bo to jest takie akurat, na, nawet jak to wytrzyma pięć godzin czy osiem, to by było świetnie, zobaczymy. Jak dla mnie to tyle całkowicie starcza. Cena tego urządzenia, słuchajcie, możecie go kupić w linku w opisie za dwadzieścia dwa dolary z kawałkiem na Fast Techu, to jest dobra cena. Przeliczy, przeliczyłem to tam na polskie, to jest jakieś dziewięćdziesiąt złotych. dziewięćdziesiąt złotych za nowego Smoka Novo dwa. W Nordzie trzeba klikać guzik, a tutaj nic nie będziemy musieli klikać, więc zaraz sobie tylko zaciągamy. To wyczuwa, że bierzemy bucha i produkuje chmurę. To chcieć więcej? No nic, zajebiście. I oczywiście jest tutaj zaimplementowana blokada na osiem sekund. Jak będziecie brali bucha, to wam się wyłączy. Oczywiście ja tego nie sprawdzę, <laughs> wiadomo dlaczego, nie? Dobra, czas minął, trzeba testować, więc kurde, dziwnie mi tak nic nie klikać. Zaciągamy się, nie?
Mocny towar. Ej, dobre. Tak jak mówiłem, mam tutaj zalaną tą Dinner Lady, Tak Shop, guma balonowa, tam niebieska butelka, taka już nie pamiętam, nie bijcie mnie, Jezu. Smakuje dobrze. <coughs> Buszek, śmierdziuszek, a na początek zawsze. <laughs> Nie no, to już, to już nie jest zabawne, ja po prostu tak mam. A propos tej śmierci z, odnośnie papierosów. <coughs> Kur... Nie potrafię wziąć dużej chmury. Z tego czuć większą nikotynę niż z mesza. Chociaż ten olejek i tak przesadziłem, więc zrobiłem dosyć taki mocniejszy. Ale gryzie. <coughs> Jak ja mam tu moc pokazać? Ale wiadomo, tutaj na tej grzałce jeden cztery chmura będzie mniejsza, ale smak jest lepszy. No, ale wiecie co? Pokażemy za chwilę drugą. Idę zalać drugą, drugiego poda i sobie zaraz wszystko sprawdzimy, tak? Będzie dobrze. Ale chujowe triki, ja pierdolę, Whistler! Nie zapomnij ocenić filmiku. Kciuk w górę, mile widziany. I subskrypcja na dole, żeby uzbierać cztery tysiące subskrypcji, bo jest was już prawie trzy tysiące osiemset ludzi kochanych moich tu. No. Koniec tego dobrego. Idę, idę zalać. Też tak po Januszowemu trochę się nie przyjrzeliśmy za bardzo tym pięknym właśnie tutaj grzałeczkom. No ale tutaj nie ma czemu się przyglądać, ale wam pokażę. Macie tutaj na dole konektor. Smok Mesh jeden zero, żeby nie było, że kłamie. Macie tutaj teraz napisane ładnie. Olejek już pływa, bąbelki wylatują i za chwilę podłączamy. W sumie już sobie nawet podłączę. Cyk. O, bardzo ciasno to wchodzi. To jest bardzo fajne, że wam na pewno nie wyleci. Ciasno jak cholera, trzeba normalnie nacisnąć. Blokada dla dzieci. Były tam jakieś kurde wątpliwości, przecież to jest zajebiste. Zobaczcie, jakie to jest małe, kurde. Paluch, paluch, normalnie patrzcie, idealnie, długość palca. Nie odnoszę się teraz tutaj do młodych ludzi, tylko do starszych. Jeżeli jesteś starszą osobą, yy, masz tam, no, no, no nieważne ile, po prostu pracujesz, tak, masz tam rodzinę, cokolwiek. Słuchaj, ziom, człowieku, to jest fajny sprzęt, bo możecie go wszędzie schować. I jest plus, że nie musicie klikać guzika, tylko po prostu się zaciągacie, nie wiem, wyciągasz, możecie nawet sobie na smycz powiesić tutaj, tak wiecie, i sobie brać bucha, nie musicie nic klikać, nic was nie będzie denerwować. A patrzcie nawet, jak możecie sobie schować tego poda, bo nie trzeba klikać guzika, więc tutaj jest większe zastosowanie do jakichś kurde cwaniaków, co chcą tutaj powapować sobie, a nie do końca mogą. Przykładowe zastosowanie. Skapnąłbyś się? Ja nie, nie widzę różnicy żadnej.
Ho, ho, kurwa, to działa przecież. Ej, dobra, testujemy bucha pierwszego w historii innego niż zazwyczaj. Mamy tutaj nasze zakreślacze. Piękne, nie kłamie, zakreślacze tutaj są zajebiste. Ktoś by na to wpadł? No, cwaniaki? Dobra, koniec tego. Tak, tutaj chmura jest dużo większa. Na grzałce meszowej jeden zero oma. Wiecie, mniejsze omy, większa chmura. Tam są większe omy, ale lepszy smak. Chociaż powiem wam, że smak na tym też jest bardzo dobry. W skali Whistlera takie siedem na dziesięć. Dlaczego siedem? No bo to jest pod, słuchajcie. Wiadomo, w podzie nie będziecie mieli tutaj jakiejś, wiecie, burzy smakowej, ale jest dobre, normalnie czuć smak. Chociaż czasem wam powiem, że osobiście, jak sobie palę na dripperze, czasami lubię się zaciągnąć z poda, żeby tak się odbić z tego smaku, bo jak cały czas, nawet jak macie najlepszego drippera na świecie, to ten smak w końcu robi się taki mech, się żygać chce. No i fajnie sobie zmienić na coś innego, bo no macie wtedy język wapera, dostajecie Vapor Touch i chuj, i niedobry. Klasa jest. dziewięćdziesiąt złotych. Smoka dwójkę, no brałbym, lepsza bateria. Już pod koniec filmiku jeszcze powiem, że na Fast Techu macie promocję do trzydziestego pierwszego września bodajże, macie informacje w opisie i możecie wbijać sobie, może wyhaczycie jakieś fajne promocje, warto sobie zawsze przejrzeć, nie? I tam y, oczywiście z kodem, który macie też w opisie, więc to by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Chmurka na koniec. Będzie ciężko. Oj tak. Jakoś od biedy, ale jest, nie? <laughs> Hehe, kurwa. Czekajcie, jeszcze, jeszcze wam na końcu porównanie zrobię. Takie bonusowe. Patrzcie, różnice. To jest pod Nord, pod y, y, Novo dwa. Nord jest większy, kurde, no. Jest większym gówniakiem. I tu musi, musicie klikać. Porównywalne chmury, nie? <coughs> A i ten, jak coś, nie sprzedałem się, po prostu, wiecie, kanał się rozwija i mam nadzieję, że pomożesz w tym wszystkim, zostawisz kciuka, udostępnisz filmik gdzieś, żeby było tu więcej wyświetleń. Czapki z głów, czas wywietrzyć tą ruderę, kurwa.